Się znam i wiem, że nie jest to łatwe zadanie.
Międzynarodowy Dzień Rodziny obchodzony jest co roku. W 2016 wypadł 15 maja. Z tej okazji oraz z okazji pięciolecia istnienia niepublicznego przedszkola Słoneczko odbyło się uroczyste spotkanie obecnych przedszkolaków, absolwentów oraz rodziców i dziadków małych pociech.
5 lat przede wszystkim minęło bardzo szybko. Nie powiem, był to czas pełen pracy. Przede wszystkim osiągnęliśmy sporo, bo zaczynaliśmy jako punkt przedszkolny. W tej chwili jesteśmy przedszkolem niepublicznym. Mieliśmy początkowo 15 dzieci, w tej chwili tworzymy dodatkowych 30, razem 30 miejsc, więc jakby podwoiliśmy liczbę dzieci w przedszkolu. Na pewno jest to dużo pracy, ale bardzo dużo satysfakcji i radości ze swojej pracy, z tego codziennej pracy z dziećmi, która później procentuje i dzieci wracają, uśmiechają się, wyrażają swoje zadowolenie. Staramy się wychodzić z potrzebami do rodziców, więc wprowadzamy wszelkiego rodzaju atrakcje, ale oczywiście dostosowane do możliwości dzieci. Jesteśmy placówką języka angielskiego. Doszliśmy do współpracy z siecią szkół Helen Doron, więc nasze dzieci mają to tak jakby w pakiecie. Wszystko wymaga dużo pracy, ale jeżeli jest to połączone z pasją, to na pewno się udaje.
W trakcie obchodów Święta Rodziny przedszkolaki prezentowały swoje talenty. Recytowały wiersze dla mamy i taty, śpiewały piosenki i tańczyły. Nie zabrakło też gry aktorskiej i inscenizacji. Wszystko po to, aby rodzicom było miło.
Uważam, że jak najbardziej takie spotkania są potrzebne. Mamy okazję, żeby się spotkać, żeby wymienić doświadczenia, miło, ciepło spędzić czas w gronie, przede wszystkim dzieci się spotykają, dla nich to jest bardzo cenne. Dzieci tęsknią do tego przedszkola, ponieważ uważam, że przedszkole jest wyjątkowe i godne polecenia. My z córką zawsze wspominamy je ciepło i serdecznie, także zawsze warto się spotkać, przede wszystkim dla dzieci uważam. Jest to ważne, jest to ważne. Żeby pamiętać o tym, że najważniejsze dla dzieci jest to, co dostają w domu. Tak jak pani Magda już wcześniej wspominała, wszystko zaczyna się w rodzinie.
Niepubliczne przedszkole Słoneczko początkowo było punktem przedszkolnym. Wkrótce okazało się, że niezbędne jest poszerzenie standardów przedszkola i zwiększenie ilości oddziałów. Stworzono więc niepubliczne przedszkole Słoneczko. Dziś placówka ta nie ma problemu z naborem przedszkolaków. Pozwala to odciążyć gminę, która nie do końca mogłaby spełnić całe zapotrzebowanie na edukację przedszkolną maluchów.